Samolot, który widzieliście, za chwilę wyląduje na lotnisku w Gdańsku, a pasażerowie będą chcieli jak najszybciej wydostać się na miasto. Jakie macie możliwości, pokażę Wam w tym materiale. A skoro samoloty, to lecimy! Opuszczając halę przelotów, wychodzimy bezpośrednio na terminal, gdzie możemy udać się do wyjścia, na wprost. W tym momencie mamy dwie opcje. Albo jedziemy do wyjścia na postój taksówek, skąd również możemy wejść na przystanek stacji PKM. Opcja numer 2. Jeżeli chcesz być trochę bardziej cwany i wygodny, możesz odbić w lewo. Dalej możesz udać się na przystanek PKM, korzystając z ruchomych schodów oraz zadaszonego rękawa. Jest to najlepsza opcja, zwłaszcza kiedy pada deszcz. Po drodze mijamy wypożyczalnię samochodów, ale do wypożyczalni wrócimy w dalszej części materiału. I teraz wygodnie, komfortowo udajemy się do góry, gdzie dalej przechodzimy do rękawa. Cały czas idąc wzdłuż czerwonej linii. A tutaj mamy do wyboru. Jeżeli chcemy udać się na Gdańsk, tak jak jest to natrasowane na ziemi, idziemy wtedy do góry. A jeżeli chcemy udać się do Kartuz lub do Gdyni, trzeba przejść na drugi peron. Pewnie większość z Was i tak będzie chciała dojechać do Gdańska, więc jedziemy w kierunku Gdańska. Zakupienie biletu to najtrudniejsza część tego zadania, gdyż te automaty żyją własnym życiem, ale postaram się Wam pokazać w miarę prosto, jak to można zrobić. Wybieramy stację docelową, wpisujemy G, D, A i nic więcej. Dalej scrollujemy w dół, szukamy naszej stacji. Gdańsk Wrzeszcz. Dalej. Wybieramy pierwszą opcję z góry. Plusem wybieramy bilet normalny, chyba że mam ulgowy, to wybieramy odpowiedni. Akceptuj. Teraz wybieramy pierwszy bilet z reguły z góry, gdyż jest on najtańszy. Przekładamy do czytnika. I jest. Voila. Z tego miejsca chciałbym Wam od razu wytłumaczyć, dlaczego na biletomacie wybrałem Gdańsk Wrzeszcz PKP.
Otóż wsiadając na stacji PKM Gdańsk Port Lotniczy, wsiadacie do Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. To jest ta ciemna nitka, gdzie macie tak naprawdę do wyboru dwa kierunki. Albo Gdynia Główna, gdzie wysiadacie na stacji Gdynia Główna PKP, gdzie możecie się dalej przesiąść na SKM, czyli na szybką kolej miejską, skąd możecie udać się dalej w kierunku Wejherowa albo Sopotu. I tak samo drugim waszym kierunkiem jest Gdańsk Wrzeszcz PKP, gdzie tak samo możecie przesiąść się na szybką kolej miejską, skąd możecie pojechać w kierunku zarówno Sopotu, jak i Gdańska Głównego czy Tczewa. Czyli reasumując, macie dwa główne węzły komunikacyjne, Gdynia Główna oraz Gdańsk Wrzeszcz. Działające na terenie lotniska wypożyczalnie samochodów znajdziemy na stronie lotniska, czyli www.airport.gdansk.pl. Wchodzimy w zakładkę Informacje dla pasażerów, klikamy wypożyczalnie samochodów i po prawej stronie wyświetli się nam lista wszystkich dostępnych firm działających na terenie lotniska.
Do miasta też można udać się liniami autobusowymi, tak jak tutaj 210 jedzie na Osową PKP. Linie autobusowe, tak jak na billboardzie. 210 N3 Dworzec Główny, 110 N3 Wrzeszcz PKP, 122 Sopot, 210 Osowa PKP oraz 120 Łostowice Świętokrzyska. Przystanek autobusowy znajduje się na placu bezpośrednio za stacją PKM. A dla fanów rowerów jest też dostępna stacja Mevo, czyli to jest taka trójmiejska aplikacja na wypożyczanie rowerów. Numer stacji GDA 349.
Przy okazji wspomnę, jeżeli byście chcieli skorzystać z roweru Mevo, możecie zeskanować kod QR na stacji Mevo lub wejść na stronę rowermevo.pl i stamtąd pobrać aplikację. Jedna z opcji jest wynajem auta na minuty w serwisie Traficar, gdzie poprzez aplikację możemy zarezerwować auto i odebrać je na wskazanym przez nas parkingu. Aby to zrobić, musimy wejść na stronę traficar.pl, wchodzimy do zakładki Traficar Spot, dalej postępujemy zgodnie ze wskazówkami po zainstalowaniu aplikacji, wchodzimy w zakładkę Traficar Spot w menu bocznym, następnie akceptujemy warunki, następnie wskazujemy, jakie auto, skąd, w jakim czasie, a następnie musimy zatwierdzić nasze zamówienie i tak naprawdę Traficar załatwia całą resztę. Traficar Spot znajduje się na ulicy Spadochroniarzy 14. Aby się do niego dostać, musimy po opuszczeniu terminala mijamy parking krótkoterminowy P1, następnie przechodzimy przejściem dla pieszych obok ronda, idąc wzdłuż ulicy mijamy po lewej stronie parking ekonomiczny P6 i kawałek dalej za nim po prawej stronie ujrzymy trzy maszty z powiewającymi flagami. To jest nasz Traficar Spot, do którego zmierzamy.
Kiss and Fly to opcja dla osób odwożących swoich krewnych bądź znajomych na lotnisko. Osoby oczekujące na przelot powinny korzystać z parkingu tymczasowego P1, który znajduje się bezpośrednio przed terminalem.
Moi drodzy, skoro już jesteście w Gdańsku, to pewnie część z Was chciałaby też z tego Gdańska wrócić. I w jaki sposób możecie dojechać na lotnisko w Gdańsku, dowiecie się z tego materiału na ekranach końcowych po mojej prawej stronie. Przy okazji, skoro już jesteście w Gdańsku, zachęcam Was też do odwiedzenia Gdańskiego Pachołka, gdzie za darmo możecie zobaczyć bardzo fajną panoramę Gdańska. Jak się tam dostać, zobaczycie w materiale na ekranach końcowych po lewej stronie. Przy okazji zachęcam Was też do śledzenia serii Trójmiasto i Okolice, gdzie dowiecie się, co fajnego możecie robić, będąc tutaj na miejscu. Do zobaczenia na kanale. Pozdrawiam. Cześć.